Kali, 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 kali. Kiedy po raz pierwszy sięgnąłem po mikrofon, wtedy nie wiedziałem, gdzie te słowa mnie zaniosą. 2-4 na dobę, 7 dni tygodnia otoczony hip-hopem. Od biedy chciałem uciec złym tropem. To było, zanim zrozumiałem, że nie warto. Szalone dni zamieniły życie w hardcore i nie ma co kryć z każdą kolejną wpadką. Policzyły się me dni, skończyło się od
Dobra, Też dobry byłeś, aha.
Moje życie spisałem w zeszycie. Wiem, tu tęsknię się, masz żyć jak ja marzę, bo to jedna miłość, nie płaczesz, ja płaczę, nie szukaj przeinaczeń. Nieważne disy, ważne to, co nas łączy, podziałów nie szukaj przyczyn. Nie dla zdobyczy, nie dla sławy, nie dla sosu. Ta gadka nieśmiertelna, sztuką wyjścia z chaosu. Niszczy podziały społeczne struktury. Jesteś gorszy, tu jesteś równy. Słowa znikają. Basy, bo latam wyżej. Biała krótką mordą, by ogarnąć mnie człowieku znowu. Jak nie łapiesz tego to się ciągną. Krążysz na partytura z Polski, może pióra. Szanuje mnie ulica, prokuratura. Kolejna chmura wznosi się na wyższy pułap. Kolejny postulat, słyszę kula. Kula, kula, to nie kula, nie jednego ura, bura, to czysto mi się kula. Nie zakuma słów, które na tych bitach kula. Kolejna chmura wznosi się na wyższy pułap. Kali, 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 kali. Popłynę na dymu. Lolek się tli.
Nie ma takiej siły do końca mych dni. Ja nie robię tej muzyki dla kiwki, nie dla hajsu, sławy, głupiej dziwki. Palę lolki, nie wodorosty z fifki. I mam wyjebane na podejrzane używki. Jadę na relaksie bez przypinki, ale tam gdzie gram, płoną budynki. Moje słowa w furach, na ustach i na murach. Jestem tutaj, będę, bratku, nie zamulam. Masz tura, co wygina kraty w murach. Dobrych chłopaków leczy, a kreatury uczula. Nie do zatrzymania kula, dlatego ciula, co mu matula nie wytłumaczyła, że na honor się nie jula. Kumasz, ten przekaz nie dla wszystkich. Styl unikalny jak me palców odciski. Kali, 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 kali. Tak ten co na non stopie pali, pali. Nie prowadzę po pijaku, płynę na dymu fali. Lolek się tli. Kali, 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 kali. Tak ten co nie poda ręki policji. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma takiej siły do końca mych dni. Kolejna chmura wznosi się na wyższy pułap.
I weź połowę siły mej, by przetrwać mroczne dni. Weź połowę wiary mej, by nie przestać kochać to, co sprawia, że czujemy, by uwierzyć w to, że nie tylko tu żyjemy, by umierać w samotności, gdy los się dopełni, pojmij, że jesteśmy nieśmiertelni. Twoje ciało to wehikuł, nim kieruje twa dusza, coś cenniejsze od szpiku. Nawiguje, gdy wyruszasz tam, gdzie prowadzi serce, czujesz, że żyjesz. To właśnie po to, by czuć, że tu byłeś. To jedna z dróg, ciągle spoglądam przed siebie. Już wiem, co to spód, ściągam tu niebo na ziemię. Znam żar i chłód, nasycenie i głód. To moje przeznaczenie, jedna z miliona dróg. Liczy się sekunda, wdech, wydech, promyk słońca. Jest tylko zmiana, nie ma początku, nie ma końca. Nie ma dobra, nie ma zła, jest wyrażanie. Nie ma nauczyciela i ucznia, jest pamiętanie. Radość i złość tak naprawdę nie istnieje. Jest tylko miłość, poczuj ją, uwierz w jej istnienie. Poszybuj tam bez strachu, leć śmiało, bo jesteś czymś więcej niż fizyczne ciało.
Nie jest w stanie mnie zabić kolejna ciężka noc. Dopóki nie wiesz, jak mnie zabić, tworzy życia most. Nikt nie może go spalić, mam nad żywiołami władzę. Miks mocy tworzy śmiercioodporną tarczę. Wszechświat jest za mały, ogarniam go bez trudu. Życiowego brudu, on osadza się na kartkach, jest nauką dla ludu. Dziś jestem nieśmiertelny, pozbawiony słabych.
Otrzyj swe łzy i weź połowę siły mej, by Mroczne dni, weź połowę wiary mej, by nie przestać kochać to, co sprawia, że czujemy, by uwierzyć w to, że nie tylko tu żyjemy, by umierać w samotności, gdy los się dopełni, pojmij, że jesteśmy nieśmiertelni. Precz z padaką, patrz, jak lolki się tlą. To naturalny plon, homegrown outdoor hydro. Bo my palimy, gdy wszyscy już śpią. Moi ludzie tu są, to gandzia mafia ziom. Więc odrzuć marny glon, jak prawdziwi palacze. Prawdziwi palacze, gandzia mafia, familia. Przepalone konta fury, znowu płonie willa. My kochamy gandzie bardziej niż Romeo kochał Julię. Mamy przepaloną gardziel, dym oktawy generuje. Nie truję się syfem, nie dla mnie kopane zioło. Woda, soda, popiał, me płuca tego nie chłoną. Pora by zaufać plonom, mini dżungla w szafie słońce. Jak nie jesteś ogrodnikiem, nie pal kundla, jak cię proszę. Gdy palisz od święta, to nie strugaj gandzia mana. Nie jeden kozaczył potem kameleon, biała ściana. Marihuana to nie tania dziwka do lansu, to pożywka dla umysłu, droga do głębokich transów. Czasami zbastuj, co za dużo to niezdrowo, bo wpadniesz w leniwy nastrój, zespolisz się sofą. Oddam się pod Boga, osą ciekawe czy łamie prawo, bo skoro to niebo, to na bank tam dużo palą. Precz z padaką, patrz, jak lolki się tlą. To naturalny plon, homegrown outdoor hydro. Bo my palimy, gdy wszyscy już śpią. Moi ludzie tu są, to gandzia mafia ziom. Więc odrzuć marny glon, jak prawdziwi palacze. Już od samego progu czuję twoją woń. Chcę cię kruszy w palcach całą noc. Czekałem tak długo, by zatopić się w tą słodycz. Prowadź, prowadź mnie tam, skarbie, potem spłoń. Ona jak ukojenie w bólu dla bezsennych.